Szalom! Witam was, pielgrzymi. Na imię mam Sara. Cesarz August wydał dekret i zarządził spis ludności. Namiestnik Kwiryniusz nakazał mieszkańcom całego Cesarstwa Rzymskiego poddać się spisowi. Wszyscy zatem szli do spisu, każdy do swojego miasta. Udał się też Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawida, Betlejem. Pochodził on bowiem z domu i z rodu Dawida. Miał tam być spisany wraz z poślubioną sobie Marią, która spodziewała się dziecka. I wy wyruszycie w taką podróż. Pójdźcie do Betlejem. Otrzymaliście dokumenty podróżne. Aby wejść do miasta, należy zapłacić podatek cesarski. Przygotujcie się więc i tak jak dawni pielgrzymi wrzućcie swoje pieniądze do skrzynki, którą wskaże wam celnik. Proszę, nie zgubcie dokumentów, strzeżcie swego dobytku i pilnujcie dzieci. Eskortować was będzie rzymski wojownik. Dlatego proszę, trzymajcie się swojego plemienia, gdyż nie lubi on maruderów i może być bardzo nieprzyjemny.
Jesteście ludźmi z plemienia Beniamina. Historia twojego plemienia rozpoczyna się u Abrahama, który podążając za Bożym prowadzeniem, wyruszył do ziemi obiecanej, mając siedemdziesiąt pięć lat. Dwanaście plemion zostało powołane przez wnuka Abrahama, Jakuba, który był ojcem dwunastu synów, po których plemiona zostały nazwane. Beniamin był najmłodszym synem Jakuba. Beniamin urodził się w Betlejem. Narodziny Beniamina przyniosły śmierć matce Racheli. Imię Beniamin oznacza syn mojej prawicy lub syn południa, które nawiązuje do ziemi, w której się osiedlili. Przeniesienie Beniamina do Józefa w Egipcie wyzwoliło zapas jedzenia dla Izraela podczas wielkiego głodu. Plemiona, które szły przed wami, przekazały, że wasza podróż będzie niesamowita i pełna wrażeń, ale ostrzegają was przed żołnierzami rzymskimi. Oni będą maszerować z wami, z pewnością zachowywać się jak władcy tego świata. Będą krzyczeć na was, siać strach nocą, lecz niech to was nie przeraża. Nasz Bóg jest królem. Idźcie już, musicie dotrzeć do Betlejem jeszcze dziś.
Ludzie! Przechodzić do przodu, do przodu!
Dalej, dalej, do mnie czasu!
Ile mamy na was czekać?
Podróż jest długa! I przodem do trybuna i do mnie jeszcze tutaj, do mnie jeszcze tutaj, do mnie, do mnie, do mnie, nie tak blisko.
Witajcie, podróżni! Przybywam tu w imieniu cesarza Augusta. Ave Cezar!
Ave!
Waszego króla i suwerena. Jestem Tomus, centurion Rzymu, mianowany przez cesarza Augusta. Dostałem rozkaz, żeby być dziś waszym przewodnikiem w tej pu, <laughs> odkrywczej podróży. Tajemnice i proroctwa. Proroctwa i tajemnice, wszystko to bajki, mity, bzdury.
Bzdury! Wymysły ludzkie.
Wy, podróżni, jesteście bardzo dziwnymi ludźmi z tymi waszymi dziwnymi zwyczajami. Plotki, których słuchacie, historie, w które wierzycie, to nic innego jak wymyślone bzdury.
Bajki!
Rozumiecie? Przez wiele lat wiernie i oddanie służyłem cesarzowi i imperium. I co? I co? I znalazłem się tutaj! Tutaj z bandą marzycieli. Lata służby nauczyły mnie jednego: być wiernym i wykonywać rozkazy, które mi dano. Ale dziś wieczorem, <laughs> ale dziś wieczorem to wy będziecie wykonywać moje rozkazy. Czy to jest jasne?
Nie słyszę głośniej.
Odpowiadać! To dobrze. Droga, którą będziemy pokonywać, jest bardzo niebezpieczna. Możemy spotkać na niej zbójców, rabusiów, dzikie zwierzęta, wszelkie możliwe plugastwo. Jeśli będziecie trzymać się mnie blisko, nic złego wam się nie stanie. Jeśli będziecie trzymać się blisko moich żołnierzy, włos z głowy wam nie spadnie. Ale jeśli tylko oddalicie się od grupy, zostaniecie w tyle, będziecie maruderami, wtedy nie gwarantujemy już wam żadnego, ale to żadnego bezpieczeństwa. Czy to jest jasne?
Jasne.
Dobrze. Trybunie, to plemię jest gotowe do wymarszu.
Centurionie, prowadź do Betlejem!
Za mną, ludzie, za mną!
Danielusie, poprowadź to plemię!
Ruszać się!
Przechodzić, przechodzić!
Szybciej!
Ruszają się jak owce!
I śmierdzą jak owce.
<laughs> Dobrze im powiedziałeś.
Drodzy uczniowie, unieście swoje naczynia.
Miód, rabi? Dlaczego wlałeś miód do naszych naczyń?
Moi drodzy, skosztujcie miodu.
Przedstawia on Bożą łaskę, abyśmy nigdy nie zapomnieli, że Słowo Boże jest jak miód.
Skosztuj i zobacz, jak dobry jest Pan.
Tak, musimy być ludźmi, którzy znają Słowo Boże na pamięć, którzy rozważają z radością jego znaczenie, którzy naprawdę kochają Boga.
Będziesz miłował Pana Boga swego z całego swojego serca, z całej swojej duszy i z całego swojego umysłu.
Tak, dobrze, bardzo dobrze. Nauczyliście się na pamięć już pierwszych pięciu ksiąg. Księgi Rodzaju, Księgi Wyjścia, Księgi Kapłańskiej, Liczb, Powtórzonego Prawa. Teraz będziemy uczyć się o zwiastowaniu.
Rabi, naucz nas więcej o Mesjaszu, który ma nadejść.
Lud, który chodzi w ciemności, ujrzy cudowne światło. A co starożytne pisma mówią nam o Mesjaszu?
Wiemy, że będzie on synem Boga, spadkobiercą Judy i prorokiem, jak Mojżesz. I narodzi się w Betlejem.
Z księgi Izajasza. Pan da wam znak. Oto Panna pocznie i urodzi syna i nada mu imię Immanuel, co oznacza Bóg jest z nami.
Władza spocznie na jego ramionach i nazywany będzie cudownym doradcą,
Wszechmogącym Bogiem, przedwiecznym Ojcem
i Księciem Pokoju.
Idziemy, ludzie, idziemy! Dołączyć do grupy, nie ociągać się!
Mario!
Józefie, co powiedział mój ojciec? Czy zgodził się na zaręczyny?
Tak, zgodził się. Wypiliśmy i zawarliśmy przymierze przed rabinem. Otrzymaliśmy jego błogosławieństwo. Mam wnieść dwieście denarów jako posag i twój ojciec uczyni to samo. Odda mi ciebie w małżeństwo za równy rok.
Rok? Cały rok musimy czekać?
Czy wiesz, jak ciężko było przekonać twojego ojca do tych dwustu denarów? Gdybym miał czekać, aby zapłacić tyle, ile naprawdę jesteś warta, umarłbym samotnie. Ale teraz muszę już iść. Mam do zbudowania dom i tylko rok mi został.
Do widzenia, Józefie.
Bądź pozdrowiona, łaską obdarzona, Pan z tobą.
Któż to mnie woła? Łaską obdarzona? Dlaczego witasz mnie w ten sposób?
Nie bój się, Mario, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. I oto poczniesz w łonie i urodzisz syna.
Syna?
Nadasz mu imię Jezus. Ten będzie wielki i będzie nazywany Synem Najwyższego. I da mu Pan Bóg tron jego ojca Dawida i będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca.
Lecz to jest niemożliwe, żebym urodziła już dziecko. Jestem zaręczona z Józefem, ale on nie jest jeszcze moim mężem. Jak to może być?
Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego zacieni cię. I oto Elżbieta, krewna twoja, którą nazywają niepłodną, także poczęła syna w starości swojej.
Elżbieta? Elżbieta, żona Zachariasza? Jak to jest możliwe?
U Boga żadna rzecz nie jest niemożliwa.
Oto ja, służebnica pańska. Niech się stanie według słowa Twego. Elżbieto! Elżbieto! Elżbieto!
Mario, błogosławiona jesteś pomiędzy niewiastami i błogosławione jest dziecko, które urodzisz. Czemu zawdzięczam, że matka mojego Pana przyszła tu do mnie?
Elżbieto, anioł powiedział mi o dziecku. Po tylu latach oczekiwania będziesz miała syna.
Tak, wiem, wiem, że będzie wyjątkowy. Pan mi to objawił. Anioł powiadasz.
Tak, anioł powiedział mi o dziecku i był tak blisko mnie jak ty teraz.
<laughs> Ten sam anioł odwiedził mojego męża Zachariasza. Jeszcze z nim o tym nie rozmawiałam. Od momentu spotkania z aniołem zaniemówił.
Naprawdę?
Tak, naprawdę. Życie trochę się zmienia po odwiedzinach kogoś od Boga.
Musiałam porozmawiać z kimś, kto zrozumie. To wszystko jest takie nowe i niesamowite i cudowne. Tyle rzeczy do przemyślenia.
Hm. Gdy do moich uszu dotarł głos twojego pozdrowienia, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie.
Elżbieto, wiedziałaś nawet zanim ci wspomniałam. Wierzysz, że jestem matką naszego Pana. Ale jak to się stało, że właśnie ja zostałam wybrana?
Hmm. Plan Ojca. Jedynie On wie. Błogosławiona jest ta, która uwierzyła, że nastąpi wypełnienie słów, które Pan do niej wypowiedział. Ty jesteś tą wybraną, tą, której znalazł wyjątkowe serce. Uwierz w Jego mądrość.
Wielbi dusza moja Pana i rozradował się duch mój, gdyż wielkie rzeczy mi uczynił. Błogosławioną zwać mnie będą wszystkie pokolenia. Święte imię Jego.
Ludzie! Jeszcze nigdy nie widziałem tak starej kobiety w ciąży. <laughs> Dzisiaj poznałem tą jedną z waszych dziwnych tajemnic. Chodźcie ludzie, chodźcie pielgrzymi, przed nami długa droga.
Idziemy!
Józefie! Józefie, wróciłam od Elżbiety.
Mario, czy wiesz, co ludzie mówili, kiedy ciebie tutaj nie było? Jedyne, co wiedzieli, to, że jesteśmy zaręczeni. A teraz wszyscy twierdzą, że jesteś w ciąży. Cały Nazaret mówi, że złamałaś przysięgę.
Wiesz przecież, że innego mężczyzny nie znam. Nie zrobiłabym niczego, co by ciebie zraniło albo przyniosło ujmę naszemu Panu. Zaufałam Bogu i zgodzę się z każdą twoją decyzją. Czy było ci z tego powodu ciężko?
Było mi bardzo ciężko. Moi znajomi powiedzieli, że powinienem prawu pozwolić zająć się tobą. A rodzina uznała, że powinienem zostawić sobie posag. Ale postanowiłem ci pomóc i odejść później, bez rozgłosu, żebyś nie była ukamienowana. Potem...
Powiedziałam ci o wszystkim. Powiedziałam ci o Aniele i Elżbiecie, która jest w ciąży w podeszłym wieku. Wierzysz mi, prawda?
Wierzę. Bóg powołał mnie, abym tak postąpił, nawet jeśli to przeciwne prawu i naszym tradycjom. Anioł Pański przyszedł do mnie.
Widziałeś anioła, widziałeś Gabriela. Józefie, co powiedziałeś, kiedy Gabriel do ciebie przyszedł?
Był niesamowity, jego słowa wciąż dźwięczą w moich uszach. Powiedział: Józefie, synu Dawidowy, nie bój się wziąć Marię za żonę. To, że spodziewa się dziecka, sprawił Duch Święty. Urodzi syna i nazwiesz go Jezus, ponieważ On zbawi lud swój od ich grzechu.
To dziecko będzie tym, o którym uczyliśmy się w pismach.
Ale ja jestem zwykłym rzemieślnikiem, a jednak Bóg wybrał mnie.
Józefie, znam twoje serce. Wiem, że kochasz Boga. Czy podjąłeś już decyzję, co zrobisz?
Cesarz August zarządził spis ludności. Musimy wrócić do Betlejem, aby nas spisano. Ale myślisz, że jesteś w stanie pokonać tak długą drogę?
Czy to oznacza, że dalej chcesz mnie za swoją żonę?
Tak. Wiem, że to nie będzie proste. Jednak uszanuję wolę Boga i zostanę przy tobie.
Bóg będzie o nas dbał, złączył nas w swoim celu.
Chodźmy do twoich rodziców, poprośmy ich o modlitwę i Boże błogosławieństwo na tą podróż.
Król z rodziny stolarza. To dopiero historia. <laughs> Chodźcie ludzie, ruszamy dalej, przed nami długa droga.
A więc, Melchiorze, czy jesteśmy już blisko?
Mam taką nadzieję. Nigdy wcześniej nie przebyliśmy tak długiej podróży jak dzisiaj.
Nawet ja, ze swoją znajomością gwiazd, nie jestem w stanie tego stwierdzić, ponieważ ta gwiazda się nie porusza. Wszystkie gwiazdy poruszają się w stosunku do innych.
Potrafię powiedzieć, jaką drogę przebyliśmy, ale nie wiem, ile jeszcze przed nami.
To niesamowite. Starannie przeprowadzam obliczenia matematyczne, ale mimo to nie potrafię dojść do tego, dlaczego ta gwiazda nie porusza się tak jak inne ciała niebieskie.
No, gwiazdy od tak po prostu same się nie pojawiają. Czasami zanikają. Ale ta gwiazda świeci mocniej niż wszystkie pozostałe. Tak jakby dopiero co została stworzona.
W przepowiedni zostało zapisane: wzejdzie gwiazda z Jakuba, powstanie berło z Izraela. Niebawem ujrzymy króla wszystkich królów.
Herod jest królem w Judei i w Izraelu. Jestem pewien, że będzie chciał śmierci każdego następcy.
Powstanie berło, Kacprze. Królowie przychodzą i odchodzą. Czas Heroda się kończy. Nadchodzi nowy król.
To ta gwiazda, Kacprze. Czy Herod byłby w stanie zawiesić gwiazdę na niebie?
Ujrzeliśmy już wiele znaków, które zostały zapisane w pismach tysiące lat temu. Pojawienie się tej gwiazdy na niebie musi być dziełem Boga Najwyższego.
Zatem bądźmy pierwszymi uczonymi, którzy oddadzą mu pokłon.
Ludzie! To tylko zwykła spadająca gwiazda! Nie dajcie się zwieść! Idziemy do pałacu Heroda. Podobno król jest bardzo rozgniewany tym nowonarodzonym władcą. Nie rozzłoście go jeszcze bardziej. Zachowajcie powagę i spokój. Idziemy do króla. Za mną, ludzie! Za mną!
Czy już odjechali?
Kto, wasza wysokość?
Już ty dobrze wiesz, o kim mówię. O tych mędrcach ze wschodu, gościach królewskich. Szukają nowego króla.
Tak naprawdę to oni mogą ustanawiać władców. To są magowie, znani ze swojej ogromnej wiedzy i mądrości.
Co? Nikt nie może ustanowić króla. Królem trzeba się narodzić.
Tak, panie, ale...
Ale, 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 ale.
Ci mądrzy mężczyźni mieli rację, że tu przyjechali. No bo gdyby nawet narodził się jakiś nowy król, to byłby gdzie? Tu, w pałacu. A skoro już przyjechali, wykorzystam ich mądrość i powstrzymam tego rzekomego króla od pozbawienia mnie tronu. To jest genialne. Popatrz tylko. Ach, cóż za wspaniała wiadomość. Znajdźcie proszę tego króla i powiedzcie mi tylko, gdzie on jest. Chciałbym złożyć mu pokłon. Czy uważasz, że mi uwierzyli?
Jesteś genialny, wasza wysokość.
To wiem. Pytam, czy mi uwierzyli.
To są uczeni, panie. Logiczne myślenie to ich...
Czy dali się nabrać?
Myślę, że mogą mieć pewne wątpliwości co do twoich intencji, panie.
Więc sam znajdę tego króla.
Ale jak? Przecież to może być każdy i może być wszędzie.
Muszę mieć pewność. Zabiję wszystkie żydowskie dzieci.
Nie możesz! Sam Cezar by tego nie zrobił!
Milcz, centurionie! Nie obchodzi mnie twoja opinia. To ja jestem tu królem i nie pozwolę, żeby jakiś dzieciak pozbawił mnie tronu.
Proszę się tak nie denerwować, wasza wysokość. A może powinieneś wybrać określoną grupę dzieci? Najlepiej zabij tylko chłopców w wieku dwóch lat i mniej.
Chłopców do dwóch lat. Podoba mi się twój pomysł. Wezwijcie dowódcę straży. Chcę wydać dekret.
Proszę usiąść, wasza wysokość. Nie wyglądasz za dobrze.
Chcę przeprowadzić spis. Spis ludności tej ziemi. Królestwa, które powinno być tylko moje. A teraz precz. Precz z moich oczu, centurionie. Zabierz ze sobą ten parszywy tłum.
Chodźcie ludzie! Chodźcie pielgrzymi! Król nie życzy sobie, żeby tak prości ludzie kręcili się po jego pałacu. Chodźcie! Za mną ludzie, za mną! Ludzie! Przed nami mury miasta Betlejem. Odkąd Betlejem stało się miastem tranzytowym, przybywają tu tysiące podróżnych. I każdy musi zapłacić podatek. Szykujcie dokumenty na spis ludności. Szykujcie pieniądze na podatek. Pilnujcie dzieci i uważajcie na złodziei. O wszystkim opowie wam poborca podatkowy. Witaj.
Każdy, kto chce wejść do miasta, musi zapłacić podatek. Za każdego mężczyznę, kobietę, dziecko i zwierzę. Cesarz August zapowiada, żeby każdy człowiek na ziemi był zarejestrowany i zapłacił podatek. Każdy musi tak uczynić. Przed wejściem do miasta dokumenty zostawiamy w tej skrzyni. Podatek do tej beczki. Wtedy możecie wejść do miasta. I uważajcie na złodziei, w tym tłumie ich mnóstwo.
Najlepsze dywany w całym Betlejem! Bardzo dobra oliwa!
Witaj, gospodyni.
Witaj, centurionie.
Prowadzę dużą grupę pielgrzymów. Jesteśmy zziębnięci, zmęczeni. Przeszliśmy bardzo długą drogę. Chcieliśmy cię prosić o coś do jedzenia i nocleg. Rano nie będzie tu po nas śladu.
Witajcie, przyjaciele. Niestety nie mam dla was miejsca na nocleg w naszej gospodzie. Ciężarną też niestety musiałam odesłać, ale możecie tutaj zjeść i odpocząć przed dalszą podróżą. W naszym miasteczku panuje spis ludności i dlatego brakuje miejsc dla przybyszy. Ale częstujcie się i odpoczywajcie i ruszajcie dalej.
Częstuj, gospodyni, częstuj! Ludzie, zjedźcie coś, posilcie się i bądźcie gotowi na mój sygnał. Na mój sygnał opuszczamy mury miasta Betlejem. A tymczasem częstujcie się, zwiedzajcie, pilnujcie dzieci.
Częstujcie się.
Zostawcie nas, jesteśmy zmęczeni. Całą noc pilnowaliśmy stada. Nasz brat jest na zachodnim pastwisku.
Teraz nadszedł jego czas na pilnowanie owiec. Idźcie tam, zostawcie nas w spokoju!
Nie bójcie się. Przynoszę wam dobrą nowinę, wielką radość dla wszystkich ludzi. Dzisiaj w mieście Dawida urodził się wasz Zbawiciel, Mesjasz i Pan.
A oto znak dla was. Znajdziecie niemowlę w pieluszkach, leżące w żłobie. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie.
To był anioł! Widzieliśmy anioła!
Zbawiciel się narodził, ale w stajni?
Wiem, nie ma sensu. Mesjasz powinien narodzić się w Pałacu Królewskim. Ale dlaczego też nas Bóg wybrał, zwykłych pasterzy, by powiedzieć całemu światu o tym, że Zbawiciel się narodził?
Nie wiem, ale nie możemy tracić czasu. Musimy na własne oczy zobaczyć Zbawiciela. Ruszajmy, bracia!
Chodźmy, chodź szybko! Chodźcie, ruszajcie za nami!
Mario, czy wiedziałaś, że dzieciątko Twe po wodzie będzie chodzić? Mario, czy wiedziałaś, że dzieciątko Twe zbawienie nam przyniesie? Czy wiedziałaś, że dzieciątko to nowe życie Tobie da? To dziecię, co zrodziłaś, odrodzi Ciebie też. Mario, czy wiedziałaś, że Twój mały syn przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy wiedziałaś, że dzieciątko Twe uciszy groźną burzę? Czy wiedziałaś, że dzieciątko Twe aniołów szlakiem szło, a całując swoje dziecko całowałaś Bożą twarz? Mario, czy wiedziałaś? No, Mario, czy wiedziałaś?